W tym odcinku zastanowimy się, czy warto mieć so... W tym odcinku zastanowimy się, czy warto mieć przy sobie pióro i długopis, czy też klawiaturę i myszkę. Zaczynamy.
Klik, klik.
Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Codziennie inspirujemy Was jedną wskazówką na dany dzień. Nazwaliśmy to szybkim espresso.
A nasze perliste głosy podlane latte z bukłaka i gibkie ciała pokazują, że to działa.
Espresso wydobywa z depreso, więc jeżeli macie kogoś, kto jest jeszcze smutny dzisiaj lub potrzebuje porannej motywacji, podeślijcie mu ten odcinek.
Oglądałem szóstego z rana, coraz weselszy.
<laughs> Super. Piotrze, jak dawno y, temu, dobrze to chyba sformułowałem, e, <laughs> pisałeś coś odręcznie?
Wczoraj podpisywaliśmy jeden taki dokument do sądu, pamiętasz, Michał?
A tak, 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 no by, ślajamy się po sądach z Piotrem.
Tak. Ale faktem jest, że próbowałem coś ostatnio więcej napisać niż imię i nazwisko i nie jest to takie hop siup.
Powiem ci zatrważające statystyki.
Mhm.
Średnio ostatni raz, kiedy ktoś napisał coś ręcznie, dorosły człowiek, wynosił ten czas aż czterdzieści jeden dni.
Mhm. Co ty mówisz? Że takie w takich buforach czasowych, tak?
No, jeżeli zapytać ludzi na ulicy, kiedy ostatni raz pisałeś coś ręcznie, no to średnia wyjdzie czterdzieści jeden dni.
Tych interwałach. Aha. Aha, aha.
Co więcej, jedna trzecia z tych osób deklaruje, że nie miała potrzeby odręcznego pisania przez co najmniej sześć miesięcy. Co trzecia osoba nie pisała nic przez sześć miesięcy.
Aha. No bo jak wygląda tryb? Normalnie to tam telefonik wszystko, nie? A jakbyś tak zapytał wprost na ulicy, tak hej, kiedy ostatnio napisałeś coś jednym kciukiem? I kurwa sobie myśli, ty jak jednym kciukiem? Ale zwykle piszemy jednym kciukiem, wiesz. Chyba że mamy takie telefony, wiesz, wielkości, takiej wielkości, to się, to nie sięgniesz.
Jesteśmy tak zdig- zdigitalizowani, że zapominamy o tej umiejętności pisania, a są konkretne benefity.
No.
Po pierwsze, pierwsza rzecz, która jest związana właśnie z pisaniem ręcznym, to lepsze zapamiętywanie.
Start.
Jeżeli piszemy coś, to zupełnie inny ośrodek mózgu się aktywuje, niż jeżeli piszemy ręką.
Tak? No. Tak, tak piszemy, to się uaktywnia zręczność. No i wtedy sobie myślisz, odmyk, wymyk, skok przez kozła.
Wie, bardziej... <laughs> Co więcej, jeżeli coś piszemy, Piotrze, to jest to bardziej przemyślane.
Tak? Bądź moim... O, no tak, bo wolniejsze tempo.
Czyli bardzo łatwo coś zmazać w cyfrowym świecie.
Nie, yy, czekaj, nie. Mierzyłeś sobie kiedyś tempo pisania na klawiaturze?
Nie, ale szybko piszę.
Nie mierzyłeś? Ja też, a ja piszę szybciej od ciebie. Wiesz o tym?
Nie. Możemy zrobić zawody.
Piszę, chłopie, możemy zrobić zawody. Zrobimy zawody?
Zrobimy.
Zrobimy zawody przy następnym sobie. Ja, stary, zasuwam, ale, ale bez patrzenia. Ty z patrzeniem czy bez patrzenia?
E, też mogę bez patrzenia, oczywiście.
Bez patrzenia. Bez patrzenia zrobimy do...
Z palcem w nosie. Jedną ręką. Nie, no normalnie dwoma. <laughs> Okay.
I pomyśl sobie, że to jest dla mnie główna pokusa, żeby nie pisać ręcznie, bo nie jestem w stanie ręcznie pisać tak szybko, jak sobie piszę na komputerze, no nie?
No. Mhm.
Ja tam ładuję, nie wiem, trzysta pięćdziesiąt znaków na minutę.
Mhm.
Ty pewnie trzydzieści pięć, no nie?
Mhm.
No, ale jak się pisze wolniej, to rzeczywiście możesz to bardziej prze...
Bo jak ja piszę, to myślę, a ty piszesz, nie myślisz.
Czyli ja dopiero jak napiszę, to pomyślę i później są kłopoty. No, no ale dobra, te benefity, no bo mówię o tempie dlatego, że z jednej strony możliwe, że myślenie się, można się sobie to przemyśleć, wszystko i tak dalej, no nie?
No. Ale dlaczego mówisz o tempie?
Ale pokusa tego, żeby to zrobić takie i mieć napisane, po prostu biorę kompa i piszę. Nie piszę tak.
Mhm. Mhm.
Chociaż jak pamiętam kiedyś, jak pisałem sobie dziennik taki, dawno już nie pisałem, odręcznie tak, wieczorkiem, modlitwa i co tam, w głowie zasiane taki journal.
Mhm. Mhm. Taki journal. Mhm.
Super to było.
No właśnie, bo to jest kolejna rzecz.
I jest tylko wspomnieniem na razie.
Takie oczyszczenie, mogę to nazwać, no nie?
Tak.
Że możesz spisać swoje myśli i jeżeli coś robisz ręcznie, to mózg bardziej to zostawia.
No. Mhm.
Że tak powiem, nie myślimy o tym cały czas.
Aha.
A jednak świat cyfrowy jest dla nas troszeczkę taki nieufny. Nie?
Aha, aha.
Jakby cały czas mamy jeszcze coś takiego, że ręczne pisanie jest najważniejsze. Jeżeli chodzi o studentów, notatki teraz stały się modne właśnie cyfrowe na laptopach i tak dalej.
Mhm. Wszyscy ksero. Jak ja studiowałem, wszyscy kserówki robili, a ty? Robisz notatki na studiach?
A to jeszcze gorzej, to w ogóle. Tak, robiłem, no.
Jeszcze gorzej.
Ale odręczne notatki pozwalają lepiej zapamiętywać niż te właśnie cyfrowe. Po prostu.
No tak.
Samo to, że przetwarzamy informacje.
Tylko trafisz czasem na takiego wykładowcę, niestety muszę powiedzieć jełopa, że takim tempem tam zasuwa na tablicy, że on to ani pasji, ani wiedzy nie zdąży przekazać.
Mhm. Ojej. Nie, to jest w ogóle inny temat. To jest w ogóle inny temat, bo tutaj trzeba zaproponować alternatywę dla klasycznej edukacji, którą planujemy niedługo zrobić, nie? <laughs> No dobra. Podsumowując, badania pokazują, że pisanie ręczne jest wręcz konieczne do prawidłowego rozwoju intelektualnego, szczególnie u dzieci. Więc jeżeli teraz widzimy dzieci, które coraz częściej, tak, które coraz częściej używają telefonów, pamiętajmy, żeby uczyły się pisać ręcznie, odręcznie, czy też, no nie, jak to nazwał, zwał, tak zwał.
Zapamiętałem dzieci z tej sentencji, którą powiedziałeś. No. Mhm.
I teraz wyzwanie dla was.
Tak.
Napiszcie nam list. Napiszcie nam list odręczny i my zobowiązujemy się na wszystkie listy, które do nas przyjdą, odpisać również ręcznie.
Ale odręcznie? Zwariowałeś?
Ale dajmy jakiś deadline.
Zwariowałeś?
Listy, które przyjdą do nas do końca października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, każdy list yy, dostanie odpowiedź od nas <laughs> również odręczną.
Tak. Tak. Tak.
Adres do nas: Nowy Sącz, ulica Zielona dwadzieścia siedem, Wyższa Szkoła Biznesu,
Zielona. National University, Nowy Sącz, Poland.
trzydzieści trzy trzysta, kod pocztowy. Rób to, co kochasz.
R T C K.
Michał i Piotr. I to wystarczy.
Drugie adresy.
No i wyślijcie nam jakiś odręczny list, a my <laughs> odpiszemy go wam, żebyśmy po prostu mieli raz relację, I pismo odręczne.
Kurczę.
Ćwiczyli.
Kilka takich listów od was już dostaliśmy.
Już przyszło.
Serdecznie za nie dziękujemy.
Mega, jak czytałem, to płakałem.
Asia, pamiętamy.
Niesamowite listy.
Kurczę, blade. Słuchajcie, ale tak to jeszcze dopowiem, że preferujemy te koperty takie trochę grubsze, one będą najpierw otwierane. Jak będą tak szeleścić.
Dajcie znać w komentarzu, kiedy ostatni raz wpisaliście coś odręcznego i może skusić się na to wyzwanie, żeby nam coś napisać.
A kiedy pisaliście coś ostatnio, kiedy wrzucaliście do koperty dla swoich milusińskich jakieś małe co nieco?
Do zobaczenia już jutro. Cześć. Komunikować możemy się nie tylko listownie, ale przede wszystkim werbalnie oraz niewerbalnie. Jak to wszystko ugryźć, jak to wszystko połączyć, znajdziecie w tym kafelku żółtym tam.
No i bardzo dobrze chyba, nie?
Przerwa chwilę, muszę znaleźć kolejny punkt, bo się tu nie odnaleźć notatkę.
Kuźwa, za duża agenda, gościu to.
Hmm. Komunikować można się nie tylko... Komunikować możemy się... Komunikować możemy się nie tylko listownie, ale przede wszystkim werbalnie.